Pruszkowscy królowie złomu dziś realizują nietypowe zlecenie. Potężny słup leżący na zaoranym polu poprzecinali na mniejsze fragmenty, tak by zmieścił się w kontenerze. Pytanie tylko, czy ramię HDS-a poradzi sobie z ich załadunkiem.
Wuju, nie damy rady.
Co mówisz?
Wuju, nie sięgniemy żadnego elementu, za daleko jest.
Kurna!
Markowi nie pozostało nic innego, jak znowu poprosić o pomoc. Tym razem postanowił zadzwonić do właściciela powalonego słupa.
Siema, Pawełku, możesz tu podjechać do tego słupa?
No mogę, mogę.
Dobra, to dawaj, dawaj. Zadzwoniłem do Pawła, może jakąś koparkę czy coś ma, to pożyczy, to to przesuną. A jak nie, to będziemy ciąć na mniejszy element. Kamil!
No.
Zaraz Paweł przyjedzie i będziemy wiedzieć.
To elegancko. Wtedy to przyciągniemy sobie tu całe kawałki, nie?
No.
I nie będziemy musieli tyle dźwigać.
No i nie ciąć. Paweł! Pożycz jakiegoś fuksa czy coś. Jakąś kopareczkę, żeby to przesunąć.
Kurde, ciężko będzie.
No jak będziesz macie tutaj tego sprzętu?
No ona robi co innego, bo ona stawia słupy.
A ile się zejdzie? 5 minut?
Ale 5 minut.
No ile? 5-10 minut, on tylko tutaj, on tylko wrzuci na samochód.
To ja dzwonię w takim razie i zaraz koparka będzie.
Dawaj, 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 dawaj. Zaraz będzie koparka, będzie dobrze. Kopareczka dobra rzecz. Dawaj, koparkowy!
Koparka to jest dokładnie to, czego w tej chwili potrzebują pruszkowianie. Potężne koła bez problemu manewrują w kopnej ziemi.
Kopareczkę załatwiłem. 4 ponad tony wrzucić do kontenera. I po robocie, nie musimy dźwigać. Januszek, ty widzisz, nawet jak zepsuty samochód, tatu sobie radę daje, widzisz?
No i bardzo dobrze, trzeba się pożegnać i do domu.
Pawełku, jutro przyjadę, rozliczymy się. Rano jestem.
Najlepszego panowie, dziękuję wam za pomoc.
Do jutra, do zobaczenia.
Do jutra.
No. Kamilek, załadowałeś go. Dziękuję ci bardzo. Dawaj, rozliczamy się.
To nie chcesz jechać na wagę, zobaczyć?
Nie chcę. Samochód jeszcze muszę naprawić, bo mi się zepsuł.
A ta kwity?
No to kwity, to ja jutro sobie przyjadę w dzień. Dzwoń do staruszka.
Halo, halo.
Słucham, synek jest? Siema.
Sławuś! Sławuś, mordo!
No słucham.
Słuchaj mnie, zapłaci mi za 4 tony twój syn. Jutro jestem tak koło 10, 11 u ciebie, rozliczamy się, papiery biorę, dobra?
Gitara masz, dobra, niech Kamil ci płaci za 4 tony, a jutro to co wyjdzie, więcej, czy wyjdzie mi?
Dobra, jak wyjdzie mniej, to ja ci oddam pieniądze, nie ma kłopotu.
Ty mi tak jest, dopłata do biznesu.
No dobra, to dzisiaj biorę 2400, mordo.
2400, dobra.
No słyszy twój syn. Dawaj pieniądze!
Dobra, dobra, na razie.
Nara, trzym się. Dzięki.
No dobra, wuju. Proszę bardzo, przelicz sobie, jak mi nie ufasz.
Zawsze liczę. Dostałem 2400 od Kamila. 2000 dam za słupy, stówę dam Edkomi, stówę dam Jankomi. Nie dotykając się ręką zarobić 200 zł. Bardzo dobrze. Nieraz nawet takiej dniówki nie mam.
Trzymajcie. Dniówka, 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 dniówka.
Dobra.
Jedziemy.
Ten dzień pokazał, że by zarobić w tej branży, czasem trzeba podzielić się częścią zysku z konkurencją. Dowiódł też, że dla Marka nie ma przeszkód, których by nie pokonał, krocząc uparcie swoją zawiłą ścieżką króla złomu.